Witam z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Farming Simulator 25, ale do usługi rolnicze. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania, kochani widzowie. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, będziemy sobie usługę robić z opryskiwaczem. Musimy oprysk zrobić, widzowie, bo taką mamy zlecenie. Musimy oprysk zrobić. O, mamy zlecenie takie, mamy sobie oprysk zrobić.
Musimy
Oprysk zrobić. Oprysk zrobić, bo kurde. Aj, to pole jest takie kurde pomieszane. Sobie. Takie pomieszane trochę. Takie małe, pół małe, pół duże. Takie kółko. To nienormalne, to jakieś dziwne pole widzę, same puste pole. W jednym kawałku to takie kurcze kółeczko jest. Takie kółeczko jest sobie. Takie kółeczko jest. Takie kółeczko mamy. Nic nie widzę, bo kurczę, tam się pokazane i jest procent zrobione, to sobie. Ojej, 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 ojej. Nie widzę nic, nie widzę. Ile procent jest tego? Da się to przesunąć, nie da się. Że musimy na czuja zrobić, bo nie widzę. Na czuja. O kurde. Sobie na czuja muszę. Albo escape naciskać i patrzę. Nie wiem, procent mam tego oprysku zrobionego. Oprysku. I 86. Aj, te pole takie jest sobie dziwne. Dziwne te pole. Takie okrągłe. Takie okrągłe te pole jest. Nie wiem, czy ja kurczę opryskałem w którym miejscu. Nie wiem, w którym miejscu jest oprysk. No nie widzę. Nie widzę. Nie widzę, widzowie. Nie widzę. Czy było opryskiwane, a czy nie. Co to jest dziwne dziwactwo. Bardzo dziwne, dziwne. Mi się stało, że ja już tu w tym miejscu pryskałem. Muszę tak się w kółku kręcić, widzowie, aż się zakończy oprysk. Nie mam. 94. Jeszcze 6% potrzebne jest. Dobrze, to dowolne. Czy trochę pośpię. Trochę się pośpię. Sobie, kiedy to się skończy?
Witam, witam panowie, bo coś mi nagrywane wyłączyło. Wyłączyło mi już nagrywkę. Już mi nagrywkę wyłączyło. O Boże. Coś mnie wyłączyło nagrywane. Już pauza. Że jutro trochę dłużej pośpię, bo to wolne to. Więcej tylko oprysku zmarnuję niż kurde oprysku. Pisałeś, już mi się wyłącza nagrywane odcinka. I się mam kurde to jechać. Jechać i jechać i się to jest. Ale się nie wyspałem i ja nie mogę. Jadę i nie mogę skończyć. Chyba zakończę bez kurde, bez 1%, bo nie widzę tego. Tu więcej zmarnuję tego oprysku niż to fisowie spryskam, kurde, jest 99% i więcej nie ma. Ja już całe pole przejechałem i nie ma nic. Całe pole przejechałem. I jeszcze mi się nie kończy śleszene. Ja nie mogę, już mnie to denerwuje. Denerwuje mnie to. Jechać i jechać i nie pokazuje się końca, nie widać. Ale głupie. Jadę, jadę i końca nie widzę. Dobra tam. No, ale... No i co ja mam kurczę jechać do cholery. Jadę i nie mogę tego przestać. Kurde tam, co ja mam tu zrobić? Ja nie mogę. Ale to zdenerwuje jest.
Jestem śpiący. Jestem śpiący.
To jest niepotrzebne.